Dzień dobry kochani w weekendowym vlogu. Dzisiaj jest sobota, wczoraj nie nagrywałam, bo się strasznie źle czułam. Matylda właśnie dostała prezent od mamy, tak? Dostałaś prezent?
Tak. Tak.
Tak. Dostałaś sukienkę?
Tak.
To jest sukienka.
Tak.
A jak mówisz na sukienkę, co to jest?
Co to jest?
No co to, co to jest?
No.
Go! Matylda mówi, sukienki są go przez piosenkę Let It Go, czyli mam tę moc.
Nie wiem to.
Nie chcesz to, a chcesz dzisiaj nałożyć tą sukienkę?
Tak.
No tak myślałam.
Oj.
Matylda ma fazę teraz na sukienki i widziałam tą i stwierdziłam, że jej się bardzo spodoba. Skład też fajny. Zobaczymy, co?
Gdzie ty tu jest?
Coś dzieci?
Tak.
Tak. No i patrzę się. Popatrzcie, jakie to jest długie nagią. Trochę duża, wiesz? Duża trochę.
No.
No. Um, a to było od dwóch dziewięćdziesiąt dwa do stu dziesięć. No nie, no. Bardzo dużo. Dobra, to są mamy pierścionki. Dasz mamie?
To jest daddy.
To jest mama.
Tu.
Tata ma ten sam, wiesz? Tylko trochę większy.
To ma ten?
Nie, to jest mamy.
Daddy's is in the bedroom.
Tak, ale możesz mi dać te, bo te są, wiesz co, to są trochę takie ważne.
Ten daddy nie.
Dziękuję. Co? Pójdziesz po tatę?
Tak.
Dobra. Jak w każdą sobotę czas na pancake'i, co Matylda?
To idzie Ed.
Tak, nie mamy jajek, to tata szybko skoczy do sklepu obok, żeby kupić jajka, tak?
No.
No.
Tu nie ma, tu nie ma.
Nie ma...
Tu była pi.
No.
Tu była pi.
No.
Tu była paja.
Był pająk tam?
No.
No.
W domu mam paja.
Ty masz w domu pajączka?
No. To jest.
No, tu trzymaj.
Już Matylda je pancake'i. John też smacznego. To moje. Mm. Dać ostatnie takie owoce, które już nam już przeżyły swoje. Też używam.
Nie mam kiwi.
Nie masz kiwi, bo nie chciałaś. Chcesz kiwi?
Nie.
Nie, aha.
What if I give you a kiwi?
Nie.
Nie. No! No, that's a cross. So where does the rectangle go? Green rectangle.
Ten.
That's right.
Three.
Good girl.
Zero.
Bravo. Where are we gonna put it? Ooh.
Oi.
Oh, no. Beep, beep.
Beep, beep.
Bravo. High five. Yeah.
Good girl.
Little kiss.
Oh,
<laughs>
Good job.
A gugu.
two.
A gugu.
No.
A kuku.
Five.
Patrzę, a kuku. Co robi?
Nothing.
No my już w domku, może wam wytłumaczę, co się stało, gdzie byliśmy, a, bo <laughs> nie, nie udało mi się w filmie. Um, teraz w promenadzie, czy nawet nie wiem, kiedy to się otworzyło, to się nazywa piąte, piąte piętro, coś takiego.
Piąty wymiar?
Piąty wymiar. Um, I w promenadzie są takie darmowe zajęcia dla dzieci i różne, różne dzieci są gordonki. Um, I w co weekend są jakieś tam warsztaty dla dzieci. Dzisiaj były te słomki, jutro będzie coś innego. Um, no i co weekend, e, chyba co weekend coś takiego jest i po prostu chcieliśmy wpaść i zobaczyć. Um, a jak John poszedł najpierw z małą, ja poszłam do Carrefoura bardzo szybko, um, żeby kupić rzeczy na rosół. Um, I z tego co rosołu też e, prawdopodobnie będzie też zupa dyniowa. Tu już rosół nastawiony, a Matylda już śpi. John je resztki leczo. <laughs> ja, e, ja jakoś po sosie pomidorowym ma, e, mam zgagę. Co jest mi bardzo przykro, bo tak mi to leczo smakuje. No ale dobra, life. No, a tutaj zaraz będzie rosołek, jak Matylda wstanie. Już Matylda jest po drzemce. Ja też jestem po drzemce. John też jest po drzemce. Mm, jakaś dzisiaj leniwa sobota. Mieliśmy sprzątać, mieliśmy tutaj ogarniać, mieliśmy nagrywać.
Apple!
A co się dzieje? Wszyscy po drzemce. Matylda właśnie je lunchek, czy tam obiad w sumie. Tak? Risotto i pomiędzy risotto jabłuszko. Bo to jest nasz ulubiona teraz przekąska. To ja siedzimy i ja uwielbiam jabłuszka i my wszyscy jemy, tak? Lubisz jabłuszka?
To jest wóz.
Gdzie jest fuś? Na paluszku tu masz?
Tam. To nie
O, już nie ma.
to jest biała apo, to biała apo.
Tak, to było apple, tak. A gdzie masz paluszek? Pip.
To jest wóz chyba.
Nie ma fuj.
My już wróciliśmy do domku. Matylda sobie zażyczyła banana i Pepe. My już troszeczkę pozwalamy Matyldzie coraz częściej oglądać bajki raz na dwa dni. Um, zależy oczywiście od sytuacji. Um, ale stwierdziliśmy, że tak bardzo aktywnie dzisiaj spędziliśmy dzień, że może spokojnie sobie obejrzeć. A ja upieczę ciasto. Um, jakiś czas temu dostałam taką ogromną paczkę od y, Delecta um, różnych produktów i tutaj jest akurat ciasto czekoladowe. E, zobaczymy, nigdy takie ciasto nie robiłam. W sumie tak fajnie, bo wszystko przygotowane. Muszę dodać cztery jajka, wodę, margarynę, wymieszać. Tutaj to zrobię w maszynie i już ciasto będzie gotowe. Um, I do tego też kupiliśmy dzisiaj lody. To będziemy mieć ciasto z lodami, trochę słodko na dzisiaj. A co, już jest jesień, już można sobie pozwalać na takie fajne rzeczy. Zawsze jest jakaś wymówka na to. <laughs> Dobra, ja się biorę tutaj za pieczenie. Tutaj ciasto się piecze. John szykuje kaszę dla małej. Mała się bawi w puzzle. Tak? Pokaż, który to jest? Co to jest? Pink heart? Brawo. Good job, Matilda. Voice?
No.
<laughs> That's silly. Raz, jeden,
Jeden,
dwa, trzy,
dwa, trzy,
cztery,
cztery, pięć.
pięć. I po angielsku. One,
One,
two,
two, three,
three, four, five.
four, six.
<laughs> Jeszcze. Dzień dobry w niedzielę. Tutaj mamy już jabłuszko pokrojone i z Matyldą siedzimy, kolorujemy. Ja ostatnio dostałam od koleżanki kulinarną kolorowankę. No i Matylda tutaj dostała też kolorowankę ze słoniem.
Mam to.
No. I sobie kolorujemy.
Tutaj.
Tak?
The four.
To włóż. O. Już. Proszę. I Matylda je jabłuszko, tak?
Mhm.
Dobre?
Ludzi.
Duży widzę. Mm.
John właśnie mi wyprasował sukienusie. Dziękuję. I swoje koszule. I siadamy do śniadanka, takie pierwsze śniadanie, bo zaraz się spotykamy. Z kim? No z Karoliną i z Darkiem, tak? What? Aha, you want piciu?
Pancake'i z syropem i jeszcze.
A tutaj?
Tu, a tutaj.
Matylda pierwsze co złapała to boczek. Smacznego. Smacznego. Popatrzcie, jak wujek tutaj koloruje.
No do zabawy. Zobacz, ja też wezmę kilka na raz. Zobacz. Kilka, cztery kolory. I zobacz.
Jesteśmy już po śniadanku.
Tak.
O, pyszne było.
Pyszne, ojejku, najedliśmy się, <laughs> jak nie wiem, amerykańskie.
No. No, ja teraz mam właśnie, y, masz jakie, miałaś kiedyś zachcianki jakieś, jak byłaś w ciąży, miałaś?
Wiesz co, jadłam w kółko serek wiejski, ogólnie miałam e, strasznie e, ochotę na nabiał, szczególnie na biały ser, strasznie miałam ochotę.
Tak. Mhm.
I coś jeszcze, a i zieloną herbatę, taką zimną, w ogóle zimną e, iced tea.
Mhm.
Tylko nie taką, wiesz, najlepiej domową, więc w ogóle takie, wiecie, zachcianki.
Tak? Mhm. Ale to dobrze, to zdrowe, że wiesz, nabiał i tak dalej, to zdrowo.
Strasznie dużo jadłam sera białego, strasznie dużo, nie wiem, co to oznacza, ale nie wiem.
Aha.
A ty, co, co chcesz jeść?
A ja też. E, właśnie ja mam e, na ser śmietankowy, um, ale nie mogę jeść razowy chleb, musi być biały chleb, bo mam zgagę.
Mhm.
Już, z Matyldą miałam później o wiele, ale, ale teraz już zaczynałam.
Ja miałam pod koniec. Zgaga w ciąży to jest coś strasznego.
No, no, ale się najadłyśmy. Ja, ja od razu po jedzeniu mam lepszy humor, szczególnie teraz.
Ja też. <laughs>
A, no i lecimy dalej z weekendem. Wy idziecie do teatru, a my idziemy do babci dzisiaj odwiedzić e, moją babcię, to prababcię Matyldy.
Tak, idziemy do teatru. Fajnie.
Dobra, też podlinkuję.
Fajnie było się spotkać.
No, tak, w końcu, bo już dawno się nie widziałyśmy.
No i wpadłyśmy na pomysł, że będziemy razem nagrywały jakiś kalendarz i to na przykład mamowy.
Pogadać. Tak.
Co wy na to powiecie? Bo moim zdaniem to jest super pomysł. Mamy trochę czasu, żeby się teraz spotykać, więc pomyślałam, że będzie super, że nagramy razem jako mamy. To jeszcze mamy dwójki <laughs> niedługo.
No, bardzo się... No, bardzo się cieszę. Myślę, że super pomysł. Ja uwielbiam oglądać twoje filmiki kalendarzowe. Już zaczęła.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale lubię, ludzie to lubią oglądać.
W ogóle, ja w ogóle już zaczęłaś, już zaczęłam oglądać. Podlinkuję, a, tak, po, poczułam klimat świąt, bardzo się cieszę.
Poczułaś już klimat świąt?
Podlinkuję kanał oczywiście poniżej.
Dzięki.
A, no i też podlinkuję e, teraz mój ulubiony film Darka, który robi te pumpkin, te pumpkin.
Eee, makarons.
No, no są och, cudowne.
Są pyszne.
A jeszcze, e, no, no to też podlinkuję, bo super sprawa.
Musicie je zrobić.
Gdzie on jest? Jestem ja. W mojej czapeczce. A Matylda nam zasnęła. Znowu. Znowu. No dobrze, ją przeniesiemy szybciutko. Dużo zjadła. Pa, pa! No, popatrzcie, mam dziennik od Karoliny. Bardzo się cieszę. W tamtym roku e, dostałam właśnie kalendarz od niej i taki dzienniczek i super, naprawdę dużo go korzystałam. E, bardzo się cieszę, co mi się mega, mega spodobało, jest, że e, to chyba nie będę <laughs> musiała robić sobie bullet journalów, bo e, tutaj mam stronę na wydatki, do obejrzenia, do przeczytania na każdy miesiąc. Mi się podoba, że tu można sobie wypisać plan miesięczny, inspiracje, naprawdę super. Myślę, że na przykład jedna, jedna o, co, tutaj będę mogła sobie zaplanować filmiki na YouTubie. A, naprawdę super sprawa. I teraz jak zamówicie przez y, stronę, to y, dostacie, dostaniecie z podpisem. To podlinkuję poniżej, bo naprawdę bardzo, bardzo fajny dziennik, mnóstwo pracy Karoliny i fajny kolor, bardzo mi się podoba. Naprawdę super. Um, I taki, taki porządny, ale wystarczająco też mały, że można schować do torebki. E, naprawdę bardzo fajny. I też pokażę Wam <laughs> zawsze, co ich widzimy, to przynoszą nam prezenty i bardzo dziękujemy. Matylda.
Mama!
Matylda. Matylda. Nie, nie. I mówiłam, że możemy jeść coś ciebie, nie? Słuchaj, smacznego. Smacznego, Matylda. Co jesz, Matylda? Rosół? Jogurka, tak? Jeszcze zjesz, przepraszam. <gasps> Wow, jakie pyszności tutaj. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ostatni kawałek. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Oj. A, a, a. Jej! Brawo! Już wymieszane?
No już.
No. Opsa.
Będzie czuć.
No. I teraz.
Teraz.
Będzie ciuciu. Okay? O.
To to było.
No kochani, u nas już poniedziałek, co nie?
Sześć.
I Zosia śpi, tak Matylda właśnie kładzie Zosię spać, ja tutaj ogarniam Matyldy pokój, bo rano się długo bawiłyśmy, tak? Zanim idziemy do żłobku, to trochę się bawimy, co?
To mam ały.
I Matylda ma tutaj au i tak boli. O, prze...
Ja mam bam.
Byłaś bam, tak?
No.
Mhm. No dobra, kochani, to może my tutaj kończymy vloga. Jest dużo nowych osób, które nas ogląda, co nie?
Tutaj idę w las.
I bardzo dziękujemy, że się dołączyliście.
Tata idzie w lasy.
Tak, tatuś jest w pracy. Um, bardzo dziękujemy, że się jakby dołączyliście do naszego grona tutaj, tak? Fajnie, co nie? Fajnie? Bardzo dziękujemy, że jesteście. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej.
I byłam plany.
<laughs> Tak? Um, robiłyśmy dzisiaj pranie, tak? No, a jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze, Matylda i ja życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
Pa!
Pa! Mua!
Ma.